Data urodzenia.
ósmy kwiecień, pięćdziesiąty czwarty rok.
Do końca pan odsiedział.
Tak do końca.
Czy ubiegał się pan o warunkowe przedterminowe zwolnienie?
Biegałem się, ale nigdy nie otrzymałem.
Jak to sąd motywował?
Charakterem przestępstwa.
Ma pan stałe miejsce zamieszkania?
Tak, oczywiście.
Pracę podejmie we własnym zakresie.
Oczywiście.
W myśl artykułu sto sześćdziesiąt sześć K K W udzielam panu tej zapomogi w kwocie dwudziestu złotych.
Imię, nazwisko?
Andrzej Stępniak, syn Ryszarda.
Data urodzenia.
ósmy czwarty pięćdziesiąty czwarty.
Dobrze, manżur na ziemię, rozwijaj to, miska, talerz, kubek na ławkę, dwa koce rzuć na koce, reszta na ziemię niech leży. Dobra. Ręcznik i ścierka. Do kosza, wszystko do kosza.
Jakaś przyjaciółka, towarzyszka życia jest?
Na razie nie.
Proszę znaleźć, szukać, znaleźć i żyć jak większość społeczeństwa. Szczęść Boże na nowej drodze życia.
Dziękuję nawzajem.
Masz, Andrzej, obiad.
No dziękuję.
Możesz mieszkać u mnie, ale musi zasady być. To musi być w domu posprzątane, musisz mnie kupić na rynku, wszystko zakupy zrobić.
To tak.
I przychodzić w porządku i kobiet nie przyprowadzać do mieszkania mojego. Jak nie będzie zasadów, to, to wiesz, jakie wyjście jest.
Wiem, drzwi są.
No, wiesz?
No drzwi są przecież.
Tak, abyś wypił wódki, to nie możesz do mnie przychodzić.
No to ja wiem o tym, no przez to przestrzegam to, no.
Mieszka pan tam sam i prowadzi pan jednoosobowe gospodarstwo domowe, tak?
Tak. Tak, zgadza się.
Takich środków, jakie by pan chciał uzyskać na remont tego mieszkania, pan od nas z pomocy społecznej nie dostanie. Pan teraz przebywa u, u rodziców.
Rodziców.
Jak pan długo tam będzie mógł przebywać?
No w granicach, no, rozsądku, no. Mnie mogą zupą raz, drugi poczęstować, no trzeci raz, ale, ale tak ogólnie to też nie będę, no tak jak po, mówi się pospolicie, na, na, na mamy garku, no.
Niestety no musi pan. No tak.
No musisz wyremontować, bo ja też mam ciasno i, i musimy coś zrobić i koniec. Pracy nie będziesz miał to? Ja nie mam pieniędzy, żebym ci tyle dała. <coughs> No, ja jestem na emeryturze i mam mało.
W zakładzie karnym pan przebywał ostatnio, tak?
Tak.
Ma pan obywatelstwo polskie, tak?
Tak.
Jest pan na pewno mężczyzną. Jest pan żonaty, rozwiedziony?
Rozwiedziony.
Dzieci na utrzymaniu pan ma?
Pełnoletnie są.
W jakim zawodzie chciałby pan pracować?
No, może jako kucharz, może ogólnobudowlana. Garbarz, ale to już nie istnieje.
Nie, już nie ma. Minimalne miesięczne wynagrodzenie brutto.
Gdzieś, no minimum chyba te tysiąc złotych. No bo to... Otrzymałem czterysta dwadzieścia dziewięć złotych zasiłku dla bezrobotnych. No i z tego trzeba wyżyć po prostu cały miesiąc. Czy jest może u pana jakaś praca dla mężczyzn?
Yy, proszę pana, trudno powiedzieć, w tej chwili nie ma, ale będzie. Będzie.
To znaczy, za ile można się spodziewać?
Za miesiąc.
Ale w charakterze czego?
A pan jaki ma zawód?
Na tokarz wyuczony.
Tokarz. O właśnie, to tokarz to, to raczej nie, bo ja potrzebuję tkaczy.
Czy u pana są jakieś wolne etaty pracy?
Ja, proszę pana, jasne rozumiem.
Zatrudnienie po prostu.
Czy pracował pan w kamieniarstwie już kiedyś?
Nie, nie pracowałem.
Aha, a gdzie ostatnio pan pracował?
W zakładzie karnym.
Ale to nie związane nic z kamieniarstwem.
Nie. Jest mi bardzo potrzebna. Teraz obecnie na czasie ta praca. Obojętnie jaka, no po prostu, no ale jest potrzebna.
Domyślam się. Troszkę nie możemy sobie pozwolić na to, żeby dwadzieścia pięć procent mojej załogi było nieprzygotowanych do pracy od strony kamieniarstwa właśnie.
Technicznie.
Ale zdarza się czasami tak, że jak jest strasznie dużo pracy, to przydałby się ktoś do pomocy.
No chyba coś tę pracę szuka słabo, dzwoni.
No, no tak.
Co mówią, jak chodzisz?
No, że nie ma na razie etatów, trzeba poczekać, może za miesiąc, za dwa, no jak się coś ruszy.
Jak się ułoży, tak?
Człowiek jest w tym wieku już bezproduktywny praktycznie.
Ty byłeś w więzieniu, to im przeszkadza?
No nie każdy mi to mówił, ale no w większości dali do zrozumienia. Tuż przed moim wyjściem z więzienia syn został aresztowany za kradzież. Zrobili włamanie. No i chyba coś ukradli tam, ja nie wiem co. Jakieś to niby złoto tam czy coś tam takie, takie drobne takie sprawy to. Też przebywałem w tym zakładzie, co obecnie teraz syn przebywa. Także z tego, z tego względu nie chcę, nie chcę odwiedzać syna. No bo to jest miejsce, które jest przykrością dla życia. Cały wyrok odsiedziałem. dziesięć lat. Za zabójstwo. No więzienie zmienia człowieka na gorsze. Psychika po prostu siada człowiekowi. Bo człowiek się staje nerwowy, agresywny. Nie graj? Graj. W więzieniu się nikomu nie ufa. No praktycznie nikt nikomu nie wierzy. W więzieniu się nie ma kolegów. Zawodowo się nauczyłem w więzieniu gotować. W więzieniu w kuchni pracowałem osiem i pół roku.
No niestety, nie mogę panu zaproponować żadnej oferty pracy. Ani w pana zawodzie wyuczonym, jest pan tokarzem, ani pracy w zawodzie e, ostatnio wykonywanym na stanowisku kucharza. Pracodawcy mają ogromny wybór, jeżeli chodzi o, o zatrudnienie swoich kandydatów. A fakt, że był pan w zakładzie karnym, no bardzo będzie panu utrudniał kontakt z pracodawcami.
Automatycznie, automatycznie jest skreślone.
Szansa jest dużo mniejsza.
No to już jest wytłumaczenie, no proste, no jak pani mówi, że Tak jakby był, nie był już człowiekiem, a karany to jest do końca życia, ma przekreślone życie. Mnie się człowiek czuje w tym momencie, tak? No bo my rozmawiamy, no, no jako wyżytek społeczeństwa, tak?
Tak się pan czuje?
No ja odbyłem tą karę i już jestem normalnym człowiekiem. Ja za swoją, za swoje błędy popełnione odsiedziałem wyrok, no, zapłaciłem.
Proszę pana, już pan zapłacił.
To jest to, że człowiek karany już jest wykreślony z życia. No to tak nie powinno być. I co dalej ma człowiek robić?
Proszę pana, może pan być u nas zarejestrowany.
I wrócić z powrotem, bo tam dadzą jeść.
A gdzie pan się nauczył tych, y, przygotowywania tych potraw?
Na obozach, na stołówkach, na koloniach.
To były zamknięte y, obiekty typu zamkniętego.
No to, to, to zamknięte.
Pracował pan na obozach, na, na koloniach. No u nas troszeczkę inna jest praca, ale no...
dziesięć lat mam praktyki.
Czy ta dziesięcioletnia praktyka, którą pan miał, to nauczyła pana? Czy pan jeszcze i własna inwencja też doszła?
Sama własna inwencja swoja.
Też. W tej chwili, na obecną chwilę przyjęć nie ma, chyba że się coś zmieni, no.
Będziesz teraz gotował mamie.
No nie tylko, no może komuś innemu będę gotował.
No to musisz sobie szukać jakiejś kobiety. Jak już umiesz dobrze gotować, to możecie.
No postaram się. Bliska mi osoba została pochowana i po prostu nie wiem w którym miejscu. Konkretnie nie, nie mogę znaleźć tej osoby, bo jeśli by był napis czy coś, no to wiadomo.
Ale w którym roku?
dziewięćdziesiąty drugi rok, październik.
I tu u nas w kościele był pogrzeb?
Nie, nie, to była prawdopodobnie przez opiekę pochowana.
Namiary, proszę pana, znaleźć na y, grób z opieki społecznej jest bardzo trudno. Bardzo często te pogrzeby były takie, że ciało nie było wprowadzane do kościoła.
No tak bezpośrednio.
Bezpośrednio z kostnicy na cmentarz. Kto to jest dla pana?
To była moja, moja konkubina była.
Aha. I pan tutaj mieszkał razem z nią, tutaj w Żyrardowie?
Tak, we własnym mieszkaniu moim.
Dlaczego tak po tylu latach dopiero pan tutaj przyszedł?
No bo mnie w tym czasie tu nie było po prostu. Podczas tego zdarzenia to mnie już tu nie było, także po prostu nie mogę właśnie przez to stwierdzić, bo nie byłem po prostu na pogrzebie w Żyrardowie i po prostu na tej zasadzie tak był.
Aha. No jest pan, był pan w więzieniu? Aha.
W październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku zmarła, tak?
dziewięćdziesiątego drugiego roku.
No niestety w tym roku w aktach zgonów nie mamy Marii Kowalskiej.
To trzeba odkręcić, tamto inne rzeczy powykręcać, które są wartościowe w samym samochodzie, a resztę się po prostu zostawia. No. W takiej to zasadzie to mniej więcej działa.
No tak.
No, wszystko bym potrafił to zrobić, wykonać, no, które człowiek no, w stanie jest zrobić po prostu. Dla mnie tu jest ta praca, ja wszystko, kto, kto by mi kierownik powiedział, co zrobić, to ja wszystko tu zrobię, no po prostu. No,
Mam rozumieć, że pan jest taki złota rączka, tak?
no prawie, tak można powiedzieć, no.
Że wszystko. Pomalować płot, rozebrać auto, prawda?
No, roz, no na jakiej zasadzie?
Zdemontować.
No, proszę, no to już, to już cztery miesiące, także to już człowiek jest, no, nie, łudzi się ba bardzo małą nadzieją.
Po prostu już jest pan tak zdeterminowany tym szukaniem pracy, że już trudno się z panem rozstawać, jak gdyby, yy, wie pan, na tej, na tej stopie, ale no niestety mówię, nie?
Mm.
Niestety jest to wszystko.
Mi wszyscy mówią niestety.
Dużo to jest. Yy...
Ale człowiek się y, po prostu, kompleksy wpada po prostu jakieś. No bo to, a czym dłużej, tym jest gorzej.
Ja rozumiem, rozumiem.
Mhm. A mieszkanie trzeba zapłacić, trzeba wyremontować mieszkanie. Skąd weźmiesz? Nie wiadomo. Musisz pracować.
Ja przyszedłem do pani w takiej sprawie, że po prostu jestem teraz na zasiłku dla bezrobotnych. Zasiłek mi dla bezrobotnych kończy się za miesiąc czasu i zostaję bez środków do życia. Czy jest możliwość przedłużenia zasiłku dla bezrobotnych?
A jak często pan jest u nas w urzędzie?
No, prawie co drugi dzień, trzeci na oferty patrzę, no, ale to są te same. Nieraz to takie są oferty, że jeszcze y, nie doszły do urzędu pracy, a już, by, a już było brak miejsc.
Zgadza się.
Także no już nieraz sprawdzałem, że to są nieaktualne.
Proszę pana, na pewno część, część jest nieaktualna, no ale nie możemy generalizować, że wszystkie są nieaktualne, prawda?
No. W większości nieaktualnie są. No obecnie co teraz są, to na pewno żadna nie jest aktualna. Nie jedna jest tylko aktualna.
Pana los leży w pana rękach.
Ja rozumiem. Tylko że człowiek, no, Nieraz, znaczy chcę podjąć pracę, no ale nie jest w stanie tego zrobić.
Proszę pana, na dzień dzisiejszy trzeba zachęcać pracodawcę, aby zatrudnił właśnie pana. Proszę mi powiedzieć, w jaki sposób pan się tak jakby promuje.
No sumienny, pracowity, bezalkoholowy.
Trzeba przedstawiać się z jak najlepszej strony i starać się jak najlepiej wykonywać powierzone obowiązki.
No ale jak nic znajdę i co dalej?
Proszę pana, ustawodawca nie pozwolił nam na to, żeby przedłużyć okresu pobierania zasiłku. Dlatego ja naprawdę zachęcam do aktywnego poszukiwania pracy.
Pięćdziesiąt cztery złote.
Dobrze, pasuje, wszystko gra. Jakoś na dzień dzisiejszy się przeżyło.
Nie martwij się tak.
No ale się nie martwię, no czym będę się martwił? No na razie myślę o...
No nie martwij się, bo to nie ma co. Dopóki ja będę żyła, to nie będzie lodówka zamknięta przed tobą.
To ja wiem o tym.
No. I jedzenie masz u mamy.
Nic, nic, będzie dobrze.
A jak już byś się usamodzielnił, to by było dobrze. To już byś sobie oddechnął, ty i ja. I...
Nie mogę znaleźć grobu konkubiny. Byłem tam kilkanaście razy i nie ma tego grobu po prostu. Moja konkubina lubiała wypić po prostu. To mnie denerwowało. Jak była pijana, to dochodziło do kłótni. No ja na cały dzień chyba wypiłem wtedy dwa czy trzy piwa tam. No i zaczęła się kłótnia.
Nóż wzięła, czy miała ten nóż pod poduszką już schowany. A jak człowiek jest pijany, no to nie ma żadnej rozmowy. To ja nie wiedziałem, czy ona mnie chce zabić, czy siebie chce zabić, no tego to nie wiem. Chciałem jej odebrać, szarpać się z nią, żeby ten nóż jej odebrać po prostu. No jak się przewróciłem, to ten nóż jej się wbił w plecy pod łopatkę, no i trup. W moim wypadku zawsze będzie to poczucie winy. Do końca życia mojego. Tyle lat zmarnowanych.